Jest.
A nieumiejętność powiedzenia nie może się brać stąd, że często na przykład łamią nam wolę w dzieciństwie, od dzieciństwa, tak?
Taka pustka, nie?
Oczywiście.
Zabraniają nam mówić nie, tak? Na wszystko się musimy zgadzać i to potem możemy tak mieć już, bo inaczej jesteśmy karani na przykład, nie?
Pierwsza zasadnicza rzecz, z którą trzeba się uporać w swojej głowie, to jest przede wszystkim to, żeby zrozumieć, że żyjemy w świecie, który mówi nam, co powinniśmy, natomiast nie uczy nas, jakie mamy moce i możliwości.
Mm. Mm.
Od dzieciństwa uczą nas, że w rodzinie powinno się tak zachowywać, w szkole tak, w drugiej szkole tak, potem w trzeciej tak, w pracy tak, względem przełożonych tak, względem kościoła tak,
Mm.
No właśnie.
względem prezydenta tak, to wolno, to nie wolno, to wypada, tego nie wypada. Próbują nas włożyć w pewne ramy. Jak człowiek jest zaprogramowany na to, co powinien, a nie na to, co może, no to już nie ma dostępu do pewnych swoich mocy.
Tak.
On ich nawet nie pozna.
Już jest podatny na manipulacje.
A cóż dopiero ich użyć? Teraz taki człowiek wsadzony w szyny jest banalnie prosty w manipulacji. No bo wiadomo, jaki jest jego tok myślenia, wiadomo, jakie on wartości wyznaje, z reguły wmówione, więc
Przewidywalne.
No.
no, manewrować z nim z lewa na prawo czy z prawa na lewa to jest niesamowicie prosta sprawa.
Ale to jest takie coś, że tak działa życie, nie? Że sobie taki człowiek nawet nie uświadomi, że może być inaczej, że to tak działa i koniec, nie
Tak.
On w to wierzy, że takie już jest życie, wszyscy tak
ma innej drogi. Tak,
Tak, i wszyscy,
robią, tak
tak, wszyscy
i
trzeba.
robią, no i
jeszcze jak robisz inaczej, to dorośli, nie?
Tak, tak, tak.
<laughs> Dorośli.
Albo życie cię jeszcze pokaże.
Tak, tak.
pogoni cię.
Tak.
A ty dziecinna jesteś, nie?
Nie znasz życia.
Życia nie znasz, nie?
No. Ale na przykład dlaczego często na różne grupy duchowe są nagonki, że oni nie szanują rodziny?
Wartości.
Wartości rodzinnych, tak.
No bo nie szanują.
W ogóle wartości.
<laughs> Nie. Szanujemy.
A ciepło mi.
Tylko działamy na zasadzie nie wartość rodzinna za wszelką cenę,
Tak.
Bo tak.
nawet jeżeli matka jest wredna, a ojciec skończonym łajdakiem, prawda, to dalej wartości rodzinne są najważniejsze. Nie.
No oczywiście.
My podchodzimy do tego tak, że oczywiście, jeżeli ktoś sobie swoimi uczynkami, nastawieniem zasłużył na szacunek, to go ma. W naturalny sposób. Jeżeli ktoś działał cały czas przeciwko szacunkowi, to niech się nie dziwi, że go nie ma.
No właśnie.
Tutaj my rozwiązujemy te sprawy i nie wyznajemy wartości rodzinnych za wszelką cenę. Ja będę nieszczęśliwy, ja będę się czuł, prawda, ofiarą, ale wartości rodzinne najważniejsze. Bo w tym wypadku uczymy się, że ja jestem nieważny, a te wartości rodzinne są najważniejsze.
Kosztem siebie, nie?
W ten sposób łatwo mną manipulować, bo za każdym razem, kiedy chcę coś zanegować, czy zrobić coś indywidualnie, wystarczy powołać się na wartości rodzinne i koniec, jestem przyblokowany, nie?
To powoduje, że inne osoby mogą być nie fair wobec mnie, ale nic się nie wydarzy, bo przecież wartości rodzinne są najważniejsze. Nie? Więc ja nie zrobię nic przeciwko. Nie zrobię również nic, żeby się bronić.
No.
Bo wartości są najważniejsze.
Tak, no właśnie.
To blokuje moją obronę przede wszystkim. I o to w tym wszystkim tak naprawdę chodzi.
A to jest taka płycizna, no bo jak ktoś jakie wartości, no i co za tym stoi faktycznie? Jakby tak spojrzeć bliżej, to tam nic nie ma, nie?
No, oczywiście to już pomijam
Taka płycizna totalna
No ty to
ten.
już w ogóle, nie?
rozumiesz, nie? Bo ludzie się zatrzymują na tym.
Oczywiście to nie jest jakaś oda antyrodzinna teraz, bo tak jak mówię, no, jest dużo rozwojowiczów, którzy tworzą rodzinę, ale twórzmy je mądrze i bez zakłamania.
Ale to jest też tak, że te osoby, które zwalają na te wartości rodzinne, to po prostu może tak być, że one nie chcą brać odpowiedzialności za nic, nie? Czyli jakby takie, że chcą to zrzucić z siebie, czyli to też może być taki powód, nie?
No tak. No tak. Oczywiście.
Że przez sam fakt, że są wartości, to już to fajnie wygląda ta rodzina, nie?
Tak, że ja nie muszę brać jakby na barki swoje.
Ja nie muszę się starać, bo wartości za mnie wszystko
Tak,
Już jest
zrobią.
no,
przypisane z
Tak.
dokładnie.
urzędu, wartości, już tam nic nie trzeba robić, nie?
Dokładnie.
Tak jak po ślubie.
Natomiast tutaj, że tak powiem, rozprawiamy rozkminiamy te rzeczy indywidualnie, rozpracowywujemy. No i rodzic, który naprawdę się starał w swoim życiu, on naprawdę się nie musi o nic martwić. Nawet jak jego dziecko zacznie się rozwijać duchowo, bo on, no, jak się starał, to będą takie efekty. No nie ma inaczej po prostu.
Nawet może działać tak, że nie starał się, ale zaraz się zmieni na przykład. No to też, co, nie dać szansy, tylko że jak się nie zmienia, to no to z czego, nie?
Może być tak, oczywiście. Okej, tak jakby się nad tym zastanowić, kochani, i to też jeszcze ruszymy na tych zajęciach, ten typ manipulacji tak naprawdę zahacza o rodzaj manipulacji, który znacie na co dzień. Znacie go na co dzień, na każdym kroku rogu ulicy, niemalże w każdym mieszkaniu występuje. Jest to typ manipulacji polegający na tym, żeby tak zamanipulować różnymi doktrynami, przekonaniami, teoriami, żebym mógł dalej, mówię z pozycji takiego człowieka, żeby ten człowiek mógł dalej robić to, co robi, nie musieć tego zmienić, nie ponosić żadnych tego konsekwencji, a jeszcze różnymi doktrynami wyłączyć opór drugiej strony do zera.
Jeszcze zostać pochwalony.
No, to już jest wyższa szkoła jazdy.
Ryzyk, ryzyk.
Ale tak naprawdę właśnie o to chodzi. O to chodzi. Nie? O to chodzi.
Jeżeli na przykład jest jakiś tam związek, rodzina i w tej rodzinie się różne rzeczy dzieją, no na przykład jeden tam źle traktuje drugiego, no to ten w toksycznej rodzinie, który źle traktuje tego drugiego, co najczęściej robi? On myśli o zmianie siebie? Nie. On tak opisuje, dlaczego on źle traktuje tego drugiego, żeby wyszło, że to jest konieczne, potrzebne, niezbędne w całym procesie rozmawiania z tą drugą osobą. No i oczywiście, że absolutnie tego nie można przerwać, z tego zrezygnować. No i oczywiście trzeba to kontynuować dalej, bo, nie? Bo ta druga strona nie rozumie, bo jest niegrzeczna, bo nie chce się zmienić, bo coś źle robi, prawda, bo jest taka potrzeba.
Mm.
No to tego jest dużo, ale generalnie zawsze dotyczy to tego, żeby ta osoba mogła sobie dalej robić to, co robi, nie musieć tego zmieniać i jeszcze, żeby wyłączyć opór drugiej strony maksymalnie do zera. Nie? Tak naprawdę o to tu chodzi. O nic więcej. I tych manipulacji jest bardzo dużo różnego rodzaju.
Jeszcze żeby ten manipulowany uwierzył, że to jest słuszne. Tak, to już jest
Oczywiście.
Że to jest prawda, nie?
mistrzostwo.
Że on taki zły.
Że to jest prawda, że to jest słuszne, że to jest...
Podałem oczywiście przykład mniej subtelny, na przykład toksyczna rodzina.
Ale są czasami tak subtelne, że się człowiek nie połapie, na przykład, że coś jest z nim nie tak,
No ale takie dziecko, ono wierzy, że
No dobrze, taki prosty
a nie.
dostało, bo było niegrzeczne.
przykład. Taki prosty przykład. Ile razy w swoim życiu od różnych ludzi słyszycie takie powiedzenie: ja tylko mówiłem.
Mm.
Tak, tak.
No to też jest.
Ja tylko mówiłem.
Ja tylko powiedziałam.
Nic więcej, ja tylko mówię. Ja tylko
Ja tylko powiedziałam.
A ja bym podała inny przykład, na przykład taki skrajny.
powiedziałem, nie? No daj.
Jest alkoholik, jest jego żona na przykład, tak?
No.
I często jest oskarżany ten alkoholik, że jest tym alkoholikiem, coś nie tak, że on jest zły i w ogóle. A często na przykład, nie powiem, że żona go doprowadziła do picia, ale też nie jest taka stuprocentowa, że tak powiem, czysta i tego, ale jest na niego w 100% że on, bo on pije, nie?
Wybiela się po prostu jego kosztem.
Tak, i ona też się wybiela, że no, jest taki zły człowiek i w ogóle jestem taka biedna, poszkodowana, ona z nim nic nie zrobi, ale gdzieś tam czasami, bo mój wujo był alkoholikiem, znaczy już umarł i było coś takiego, że jak on chciał do dziecka przyjść z książką i czytać, to moja ciotka wyśmiewała go za to, co ty będziesz z książką chodził w ogóle i dzieciom czytał i ona go non stop wyśmiewała i poniżała, ale to wyszło po latach tak naprawdę, bo babcia się wygadała, nie, że to wszystko widziała, co tam się dzieje.
No więc to mówisz już o takich pewnych grach.
Tak.
Ludzie prowadzą między sobą gry.
Nasze różne wzorce powodują, że w tych grach występujemy. Brak wzorców i świadome działanie powoduje, że podchodzimy do tych rzeczy świadomie. To znaczy możemy w nich uczestniczyć, w każdej chwili możemy się z tego wyłączyć, możemy w ogóle z nich nie brać udziału. Ale ludzie dzięki swoim wzorcom wchodzą w różne role, zazębia się to z rolami innych ludzi i zabawa się toczy. Oczywiście nie są to zawsze pozytywne zabawy, bo niestety dużo jest tych zabaw negatywnych. Dość, że ludzie się tak właśnie dobierają i przyciągają. Rola rolą, rolę goni, tak naprawdę.
Mhm.
I teraz to, co Paula powiedziała, to jest taki klasyczny przykład, gdzie tak naprawdę jeden drugiego chce uwalić, jeden drugiego zdemonizować, a jednocześnie jeden przed resztą się wybielić.
Ale społecznie jest uznawane, że ten, co pije, jest najgorszy. Społecznie. Na ogół tak jest.
Tak, no tutaj wujek miał przerąbane społecznie, bo on pił, ona nie, dokładnie, więc miał trudniej.
Społecznie tak. Ludzi też uznają wszystkich, tak.
Ale tak naprawdę oboje ze sobą grali w tę rolę. I tutaj też to jest dobry przykład, żebyście zrozumieli jedną rzecz. Będzie was umysł na pewno mocno do tego kusił, namawiał, bo jest umysł każdego z was jest do tego przyzwyczajony. Ale trzeba się powoli oduczać skrajnych ocen. Skrajna ocena to taka, gdzie jednego widzimy kompletnie winnego, a drugiego kompletnie niewinnego. Nie ma takich pojęć, dlatego że jeżeli i jednemu, i drugiemu kreuje się coś, nawet coś między nimi, to i jeden umysł, i drugi umysł bierze w tym udział.
No a jeżeli jest tak.
Pamiętajcie o prawie lustra. Nic się nie wydarzy, nic. Jeżeli nas czegoś coś nie dotyczy, to podświadomość tego nie wykreuje, no bo nie ma czym tego wykreować, bo nie ma odpowiednich wzorców, nas to nie dotyczy.
No dobra, to ludzie...
Jeżeli ktoś jest katem, to po drugiej stronie ktoś jest ofiarą, dokładnie.
To musi być ofiara.
I teraz co? Społecznie patrząc, to na ofiarę to patrzymy jak na biedną istotę, a na kata jak skurczybyka. Nie. Oboje się przyczyniają do tej samej gry. Kat bez ofiary nie istnieje i odwrotnie. Ofiara bez kata też nie. Razem, tylko razem są w stanie zagrać.
Najczęściej to jest tak, że się wymieniają tymi rolami. Że raz kat jest ofiarą, raz tak i to tak w kółeczko.
A to już inna sprawa. Ale zrozumiecie, o co chodzi? Bez siebie nie istnieją.
Tak, tak. Mhm.
Nie ma w społeczeństwie osobnych ról ofiary i osobnych ról kata. No jak ten kat się ma przejadać?
No musi być.
Z czym on walczyć? Z bakteriami?
Sam ze sobą wtedy.
Fakty, nie.
No kiedyś była taka, zawód to był.
Musi na bezludnej wyspie.
Tak.